Ja powiem krótko. To jest taki nietypowy smak, to są podpłomyki. Zwyczajne ciasto, właściwie nie wiem, trudno nazwać makaronowym. Moja babcia jeszcze mnóstwo, mnóstwo lat temu, jak jeszcze żyła, piekła takie podpłomyki. Zjeżdżaliśmy się wszyscy całą ferajną na wakacje i pierwsze, co babcia robiła, podpłomyki <laughs> na piecu. To jest bardzo prosta rzecz, właściwie mąka z wodą, pieczona na piecu, jeszcze takim na węgiel. To jest mój jedyny taki niepowtarzalny smak z dzieciństwa, który do tej pory pamiętam i nie mogę go porównać do niczego innego i nie mogę takiego smaku odnaleźć do tej pory.